Cześć, witajcie! W tym nagraniu porozmawiamy sobie nieco na temat mikrofonu Hyperx Quadcast. Przede wszystkim sprawdzimy sobie dane techniczne mikrofonu i omówimy jego cechy, a także cenę. No i odpowiemy sobie na pytanie, czy na ich podstawie warto zdecydować się na zakup tego mikrofonu. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, które dość regularnie pojawiają się na tym kanale. Fajnie będzie również, jeżeli zostawisz coś po sobie w postaci jakiegoś konkretnego komentarza. No a teraz przejdźmy już do szczegółów mikrofonu Hyperx Quadcast. Na samym początku przypomnę tylko, że link do samego produktu znajdziecie w opisie mojego filmu. To tak, gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej na jego temat. Natomiast jak to wygląda pod względem technicznym? Generalnie sam produkt to oczywiście mikrofon pojemnościowy, przewodowy. Jeżeli chodzi o typy złącza, to są to mini jack 3,5 mm lub mini USB. Co do długości przewodu, to wynosi ona około 3 metry. Myślę, że taka długość przewodu powinna wystarczyć Ci do jego podłączenia do swojego urządzenia. Jeżeli chodzi natomiast o pasmo przenoszenia, no to minimum 20 Hz, maksimum 20 000 Hz. Generalnie sam mikrofon dość czuły, jego czułość wynosi minus 36 dB. Generalnie sam mikrofon stworzony został z myślą o gamerach czy streamerach, natomiast być może i Ci się spodoba, jeżeli na przykład lubisz grać w różnego rodzaju gry i komunikujesz się ze swoimi znajomymi poprzez różnego rodzaju komunikatory głosowe. Co do ciekawych funkcji, jakie dostarcza sam produkt, to wymieniłbym 4 z nich. Po pierwsze pop filtr, który przynajmniej w teorii ma za zadanie tłumić niektóre dźwięki. Dalej wymieniłbym pokrętło, dzięki któremu użytkownik może regulować czułość swojego mikrofonu. Później jest też taka funkcja z czujnikiem dotykowym, dzięki któremu można dotykowo ten mikrofon wyciszać lub odciszać. Jeżeli dioda w mikrofonie się świeci, to oznacza, że mikrofon nie jest wyciszony, natomiast jeżeli taka dioda się nie świeci, to znaczy, że mikrofon jest wyciszony. Wśród funkcji, w które wyposażony został również Hyperx Quadcast, wymienić można 4 tryby kierunkowości, pomiędzy którymi użytkownik może sobie przełączać. Mowa tutaj o trybach stereo, kardioidalnym, dwukierunkowym czy wszechkierunkowym. Tutaj już w zależności od swoich preferencji można to odpowiednio skonfigurować. Co do innych danych technicznych, jeżeli chodzi o wymiary, to ma on 128,4 na 101,7 na 249,4 mm. Co do wagi samego mikrofonu, no to waży on 254 gramy, więc raczej gdybyście chcieli go przenieść, no to nie powinno to stanowić dla Was większego problemu. Natomiast co do samej ceny mikrofonu, no to wynosi ona od 450 do mniej więcej około 620 zł.
Taki mniej więcej przedział cenowy, jeżeli chodzi o ten produkt na moment nagrywania tego filmu. Oczywiście w perspektywie czasu ta cena może ulec zmianie i trzeba mieć to na uwadze. Sama dostępność produktu dość spora, z łatwością powinniście znaleźć go w różnych sklepach na rynku. Czy ja osobiście zdecydowałbym się na zakup tego produktu, gdyby zepsułby mi się obecny mikrofon lub gdybym był gamerem lub streamerem, to być może bym się nim zainteresował, bo sama propozycja wydaje się dość interesująca. Jako że jest to produkt przeznaczony raczej do streamerów czy gamerów, to na pewno warto zainteresować się tą propozycją, jeżeli należymy do wspomnianej przed chwilą grupy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o funkcjonalności, kwestie techniczne i cenę produktu Hyperx Quadcast. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jakie są wasze spostrzeżenia na ten temat. A tymczasem to tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.